Cześć, z tej strony Marta.
I Dominika.
Witamy Was w kolejnym odcinku
Animacji zza kulis! W dzisiejszym odcinku chciałybyśmy pokazać Wam
Czy da się zrobić płyn do baniek z płynu do naczyń? Ok, rozpoczynamy nasz test. Czy da się zrobić płyn do baniek z płynu do naczyń i wody? Tylko z tego. Wiemy, że można używać inne gliceryny i inne dziwne rzeczy, ale nasz test sprawdza, czy zwykły Janusz i Grażyna w domu, mając tylko płyn do naczyń, są w stanie zrobić bańki dla swoich dzieci. Więc użyjemy do tego co?
płynu, wody, miski, e, kijków oczywiście, e, no i szklanki.
Nie, szklanki nie będziemy <laughs> używać.
No a do czego wlejesz e, płyn do, do naczyń?
No, bezpośrednio do, do miski.
No ale dlaczego? No przecież musisz wymierzyć, chociaż żeby było profesjonalnie, ile, ile będzie płynu, nie?
No ale to jest marnotrawstwo, bo jak ja będę potem wlewać z szklanki tutaj, to no wiadomo, że mi cały płyn z szklanki się nie przeleje. W związku z tym będę miała zmarnowany płyn.
A bo to drogi płyn.
A kurna, no nie.
A my studenciaki, animator, oszczędzator.
Znaczy, wiecie, bańka tu powstaje, jakby nie było.
O, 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 coś jest. Ty.
Kurna, Grażyna!
Grażyna puszcza bańki z Ludwika.
Z, z Ludwika prawie.
A co się stanie, jak się obleje?
No, na pewno mi y, chlapnie do oczu i będę płakać.
Nie, szkoda ubrania, bo boję się, że zostanie...
Dobra, poczekaj, teraz moja, teraz moja kolej.
Teraz nawet.
Znaczy, robi się, ale się nie, nie utrzymuje się w ogóle. Zrobić się zrobi, tylko nie odlatuje w, w czasoprzestrzeń.
No ja chciałam zrobić długie...
O, kurna, jest trwała. No, ale pęka, to jest... No wiecie, no, jakbyście się uparli, to możecie, tylko czy to jest bez...
Znaczy ja bym na event tego nie wzięła.
Czy na, na pewno nie? I w ogóle czy to jest bezpieczne?
Jak sami widzicie, płyn do baniek z płynu do naczyń da się zrobić. Jest bardzo dużo przepisów krążących po internecie, jak ten płyn do baniek zrobić. I da się to zrobić.
Natomiast musicie sobie zadać jedno podstawowe pytanie. Czy to aby na pewno jest bezpieczne?
Oczywiście, że nie. W szczególności jak puszczasz bańki mydlane przy małych dzieciach. Ja sobie przypominam historię na jednym z moich eventów, e, kiedy puszczaliśmy bańki mydlane e, i była tam mała dziewczynka, która po prostu pierwszy raz w swoim życiu e, widziała bańki mydlane. Było to dość dawno temu, kiedy jeszcze dzieci jarały się bańkami mydlanymi.
A teraz o, bajki.
Teraz to same wiedzą, jak to robić, jeszcze nos poprawiają, tak?
No chyba, chyba że dymne lub ogniowe, no to jeszcze, jeszcze jest szał.
No to jeszcze jest, tak. I wyobraźcie sobie, że dziewczynka tak bardzo szalała za tymi bańkami mydlanymi, że tam, gdzie był nalany płyn do baniek, czyli w misce, po prostu go, tą miskę nadepnęła i ten cały płyn do baniek wylał się prosto na nią. Dzięki Bogu to nie był zrobiony płyn do baniek e, przez nas, przez animatorki, tylko był on e, po prostu kupiony, był to specjalny płyn do baniek właśnie z Tubana i tej dziewczynce nic się nie stało. E, później e, szefowa wtedy się kontaktowała z mamą, czy wszystko w porządku z ubraniem, czy, czy wszystko zeszło, powiedziała, że tak, że wszystko jest ok. Dziewczynka też specjalnie jakoś nie, nie piekła buzia, nie dostała żadnej wysypki, więc naprawdę dzięki Bogu e, był to bań, płyn przeznaczony do baniek mydlanych.
No masz rację, no bo tak naprawdę na evencie to nigdy nie wiemy, co się może stać i to jest bardzo ważne. Nawet jak Wy przestrzegacie wszystkich przepisów i, i naprawdę uważacie, to tak naprawdę no, nigdy nie jesteście w stanie w stu procentach przewidzieć sytuacji, które mogą mieć miejsce. Dlatego pamiętajcie, płyn musi być bezpieczny. Ja sobie pamiętam, pamiętacie, jak Wam szampon wejdzie do oczu, jak szczypie, co dopiero jakby to miał być, nie wiem, płyn do naczyń, no przecież ja sobie nie wyobrażam.
Tak. No, ja też nie. Więc pamiętajcie, że bezpieczeństwo dzieci na animacjach jest po prostu najważniejsze, nie tylko pod względem materiałów, które używacie, zużywalnych, tak jak bańki, płyn do baniek, ale również pod względem sprzętu, który używacie.
Tym bardziej, że w tych dzisiejszych czasach dzieci mają różne, różne, różne alergie, więc tak naprawdę nie jesteście w stanie przewidzieć, czy na jakikolwiek produkt przypadkiem nie są uczulone, a no, chyba nikomu nie życzę, żeby jakaś wysypka wyskoczyła dziecku podczas, podczas takiego eventu, no bo wtedy możecie mieć problem.
Możecie mieć problem. Bezpieczeństwo dzieci na animacjach jest dla nas najważniejsze. Musisz dbać o to, czy czasami dziecko się nie przewróci lub nie wybiegnie na ulicę, natomiast to są sytuacje nieprzewidywalne. Ale na co możesz, co możesz przewidzieć, to jest oczywiście sprzęt, którego używasz.
Tak, musi być w sto procent bezpieczny. Na przykład lina, to jest dobry przykład. Pamiętajcie, że lina musi być specjalnie do tego przeznaczona, bo przeciąganie liny fajna zabawa, ale jeżeli używacie nieodpowiedniego sprzętu do tej aktywności, no to mogą na rękach zostać drastyczne ślady, więc nie używajcie byle jakich lin, tylko takich specjalnych animacyjnych. One są miłe w dotyku, one nie uszkadzają, e, nie uszkadzają skóry, e, natomiast błagam Was, nie używajcie żadnych sznurków do prania i innych dziwnych rzeczy, bo takie <laughs> sytuacje też, e, też mają miejsce, także bezpieczeństwo jest tutaj w tym wypadku najważniejsze.
To samo tyczy się materiałów zużywanych. Muszą one być bezpieczne i hipoalergiczne, jeżeli mają kontakt z ciałem. Płyn do baniek mydlanych powinien być wyprodukowany zgodnie z normą dotyczącą bezpieczeństwa zabawek, posiadać znak C E, certyfikat bezpieczeństwa chemicznego i bakteriologicznego.
Teraz popatrz na to z perspektywy rodzica. Czy Ty chciałbyś, żeby Twoje dziecko miało styczność z rzeczami i materiałami, które mogą być niebezpieczne dla jego zdrowia? No oczywiście, że nie.
Zdajemy sobie sprawę, że chcecie sięgnąć po tańsze produkty, ponieważ niejednokrotnie jest to dla Was bardzo duża oszczędność. Natomiast przede wszystkim musicie mieć na uwadze bezpieczeństwo dzieci.
Poza tym robienie baniek mydlanych jest czasochłonne. Nie wiem jak Ty, ale ja wolę używać płynu produkowany przez firmy, które specjalnie się w tym specjalizują. Po pierwsze jest to y, wygodne, a po drugie mam pewność, że te firmy mnie nie zawiodą i płyn do baniek na pewno się sprawdzi na evencie.
Wy jako animatorzy musicie się skupić na tym, w czym jesteście najlepsi, czyli w prowadzeniu animacji. Naszym zdaniem lepiej, lepiej ten czas wykorzystać na czytaniu i oglądaniu wartościowych materiałów, na przykład animacji zza kulis lub animator celebryta, które <laughs> pomogą Ci w Twojej animacyjnej karierze, niż traceniu tego czasu na jakieś tam eksperymenty.
Które wyjdą lub nie. Od momentu, w którym rozpoczęłyśmy swoją animacyjną karierę, miałyśmy styczność z wieloma firmami, które produkują płyny do baniek. I jednak ja z czystym sumieniem, z ręką na sercu mogę Wam polecić firmę Tuban, ponieważ ta firma produkuje e, świetny, idealny wręcz płyn do baniek i poza tym jest pierwszą e, firmą w Europie, która zaczęła produkować płyn do, do wielkich baniek mydlanych.
Ja też. Fajne w Tubanie jest to, że dbają o normy unijne i dokładają wszelkich starań do tego, aby ich produkty były po prostu e, bezpieczne. E, Jakiś czas temu była nawet akcja na, na Facebooku, że po wprowadzeniu norm unijnych e, płyn do baniek mydlanych firmy Tuban stracił na jakości.
Osobiście tego nie zauważyłyśmy. Oprócz tego, że zmienił się kolor płynu, to nic więcej się nie zmieniło.
Mhm. To co, pokażemy e, na żywo, jak to wychodzi?
Ok, no to chodźmy.
No to teraz kilka kwestii finansowych. Litrowy płyn do baniek marki Tuban możecie kupić za piętnaście złotych i dwa grosze, natomiast pięciolitrowy za pięćdziesiąt złotych i dziewięć groszy.
Jeżeli chodzi o kijki, to taki zwykły e, kijek kosztuje, mokry, <laughs> że wy dostaniecie suchy, kosztuje szesnaście sześćdziesiąt dziewięć, natomiast kijek taki już dużo większy X X L kosztuje trzydzieści pięć złotych i sześć groszy.
Mokry. Czas na prawdziwy płyn do baniek. My używamy płynu marki Tuban. Jest to płyn specjalnie przeznaczony do tego, żeby te bańki wytwarzać. Jest on hipoalergiczny, ma wszelkie możliwe testy jakości i certyfikaty. Wlewamy go, otwieramy i wlewamy go do...
Tak. Ja powiem, że od początku mojej kariery animacyjnej zawsze używałam Tubana. To była w ogóle pierwsza firma, na którą trafiłam, jeżeli chodzi o bańki mydlane, więc no, serdecznie was, wam, pole, wam polecamy, no bo mamy taki sentyment po prostu do Tubana, bo to była pierwsza, pierwsza moja bańka powstała właśnie z firmy Tuban.
Tak, zawsze. Dokładnie. I teraz tak, jak wlewacie płyn do miski, którą macie przygotowaną, już nie wlewajcie, wiecie, jakoś tak, żeby się... Chodzi o to, żeby po prostu ten płyn się za bardzo nie spienił.
Tak.
Dlatego uważajcie, ja po ściance sobie go delikatnie naleję.
Tak, bardzo ważne jest to, żeby się nie spieniał ten płyn.
Tak. I tak samo jak będziecie zamaczać, e, zamaczać kijki w tym płynie, to też nie mieszajcie, nie róbcie zupy w środku i też dzieci uczcie, jak one będą chciały puszczać bańki, żeby po prostu uważały, bo im więcej piany, no to tym mniej baniek niestety puścimy.
Tak. Tak, no a dzieci kochają mieszać i pierwsze co robią, no to właśnie mieszają e, płyn. E, ja pokażę, jak dzieci przeważnie łapią e, kijki e, i łapią je tak. No i tak za bardzo nie zrobimy e, bańki mydlanej, więc zawsze uczcie swoje pociechy, żeby go, żeby kijki trzymać tak kciukiem do przodu. Zamaczamy, nie mieszamy. No i teraz e, chwila prawdy.
Czy wyjdzie, czy wyjdzie?
Czy wyjdzie?
Trzymamy kciuki za Tubana.
Albo za mnie, czy ja puszczę dobrze.
No, pani animator.
Uhu, wejdzie. Czy zamykasz, dobra?
Żeby zamknąć, otwieramy, otwieramy.
A pójdę długą. Mogę? I nie zbijamy nigdy przed. Żeby nie pękła, zanim się zrobi, tylko później.
Tak, bo dzieci przebiegają i jest po bańce.
I robią tak.
Jeżeli chcecie rzeczywiście nie robić takiej długiej, tylko chcecie puścić parę mniejszych, no to musicie chwycić, otworzyć i zamknąć.
Więc nie pozwalaj. Tak.
Otworzyć i zamknąć. Najlepiej się ustawić tak jak ja jestem teraz dobrze ustawiona, z wiatrem. I wiatr sam tak naprawdę wydmuchuje mi bańki ze sznurków. Ja nie muszę nic zrobić. Jeżeli by się okazało, że jesteście bez wiatru, no to oczywiście możecie jakikolwiek ruch, ruch zrobić kijkami, no i ta bańka się automatycznie puści. Zobaczcie, ile baniek puściliśmy Z jednego zamoczenia sznurków. My dalej puszczamy bańki.
A z poprzedniego?
Dalej. Dalej. Dalej.
No i jak Wam się podobało? My uwielbiamy bańki mydlane.
No to teraz czas na kolejną niespodziankę, czyli hop hop bańki.
O, no to teraz unboxing!
Kolejny.
<laughs> Kolejny w zestawie znajdują się, otwieramy Martusia. O, jest siła.
Jest tu.
Dobra, w zestawie znajdują się dwie e, hop hop rękawiczki.
Sklejona, patrzcie.
Tak, trzeba będzie je... O, jest siła, siła. E, dalej znajdują się dwie hop hop rurki. Proszę bardzo.
Dobrze, hop hop rurki.
I najważniejsze, dwa płyny do baniek mydlanych hop hop. Z tubana oczywiście.
Tak. No i teraz instrukcja obsługi dla Was, bo to jest niezwykle istotne.
Mhm.
Trzeba odkręcić butelkę, włożyć do niej rurkę, ubrać jedną rękawiczkę na rękę.
To co? To dobieraj rękę. Która jesteś?
No, ja ubieram tą.
A tak w ogóle to pamiętajcie, że e, od trzeciego roku życia e, bawimy się tymi bańkami.
Bawimy się.
E, no i powiedzmy też o cenie tego.
Tak.
E, trzydzieści złotych i pięć groszy ten zestaw kosztuje, więc naprawdę spoko.
Czyli spoko.
Naprawdę jak, e, na, e, jak macie przed swoje dzieci albo nie swoje, to ta godzina spokoju, nie?
Tak.
<laughs> Więc opłaca się.
Tak, więc y, co jest istotne, to trzeba włożyć rurkę do buteleczki i trzymając ją pionowo dmuchać delikatnie tak, aby stworzyć tylko jedną bańkę.
Tu masz
I teraz uwaga, <laughs> macie tak naprawdę, znaczy kilka prób, natomiast ta pierwsza, ta pierwsza bańka będzie najlepsza, najbardziej długotrwała.
Pierwsza. Tak. Teraz chwila prawdy. Mamy przed Wami animacyjny challenge,
Będziemy odbijać teraz bańkę, jedna od drugiej i ta osoba, której bańka pęknie, będzie miała animacyjnego psikusa.
którego wymyśliliście właśnie Wy. Która to zrobi? Chwila prawdy. Na rozluźnienie trochę baniek.
Jajca. Jesteście świadkami, odpakowywuję, nic nie robię.
O. Hmm? Powoli. Twoja?
We in celebration.
Wyżej, wyżej podnieś. No.
This is your celebration.
Nie! Bóg mi świadkiem i wy, oczywiście nasi widzowie animacji zza kulis, że niestety los tak chciał, ale przegrała tą rozgrywkę Dominika! Woohoo! Brawo! A teraz challenge, challenge! Animacyjny challenge, czas zacząć. Dominika niestety przegrała, hop hop bańka się nie utrzymała na jej rękawicy, w związku z tym ma psikusa. Psikus polega na tym, że będzie tańczyć w stroju, zaraz zobaczycie jakim, do piosenki Bańkę Łap. Ja będę puszczać bańki mydlane, jestem przebrana w piękną Elsę, mam nadzieję, że się Wam podoba. A teraz czas zobaczyć, a teraz czas zobaczyć Dominikę, chodźcie.
Jestem, jestem, jestem.
No i będzie ubrana w piękny strój minionka.
Minionka!
Specjalnie nagrywamy to, jak ona się w niego ubiera, żebyście nam uwierzyli, że rzeczywiście jest w środku, że to nie jakaś podpucha, tylko realizujemy challenge tak, jak się patrzy.
Nie.
Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlup, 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 bańkę łap. Bańka, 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 bańka tam i tu. Śpiewam, kąpiąc się, bańka tam i tu. Roztańczone bańki, wszędzie pełno baniek jest, ale frajda, bańkę łap. Bańka, bańka, bańka tam, bańka, bańka, bańka tu, bańka tam i tu. Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlup, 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 bańkę łap. Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlup, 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 bańkę łap. Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlup, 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 bańkę łap. Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlup, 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 bańkę łap. Bańka, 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 bańka tam i tu. Bańka, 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 bańka tam i tu. Śpiewam, kąpiąc się, bańka tam i tu. Roztańczone bańki, wszędzie pełno baniek jest, ale frajda, bańkę łap. Bańka, bańka, bańka tam, bańka, bańka, bańka tu, bańka tam i tu. Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlup, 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 bańkę łap. Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę,
Dziękujemy za Wasze zaangażowanie i kreatywne pomysły na nasz animacyjny challenge. Dziękujemy zwycięzcy naszego konkursu za ten cudowny pomysł i oczywiście dostaje ta osoba nagrodę płyn do baniek marki Tuban pięciolitrowy oraz kijki do baniek.
Gratulujemy, zostańcie z nami, bo już w następnym odcinku opowiemy o pięciu błędach, które popełniłyśmy w animacji.
O, uh, żeby to pięć. <laughs> Ale pięciu najważniejszych. Okej. No to subskrybuj nasz kanał.
Łapka w górę! Do zobaczenia w następnym odcinku Animacji zza kulis!